You doing?
Nie no, coś, coś mi się właśnie nie podoba z tymi klatkami na sekundę. Jeśli uderzymy Meryl, dokładnie tak, powinna nam oddać. Teraz było to lepiej widoczne.
What are you doing?
Klatki na sekundę...
Snake, let's hurry up and go to the commander's room.
Klatki na sekundę po prostu a, lubiły teraz nieźle uciekać. Miejmy nadzieję, że to e, pojedyncza taka przypadłość. No, jakoś nie widzi mi się, żeby te klatki uciekały non-stop. No i dobra, Meryl się niecierpliwi. Generalnie musimy udać się do tego pomieszczenia.
My head! Oh, it hurts!
What's wrong?
Don't come here, Snake! Ah! Ah!
Are you okay?
Ah! Ah.
What happened?
I'm fine. Okay. Let's go. Come on, Mister Foxhound. The commander is waiting.
Okej, od razu widać, że z Meryl coś niedobrego się dzieje. E, teraz tak, jeśli naciśniemy trójkąt, możemy spoglądać z perspektywy oczu Meryl. Na tym też e, niewiele osób wie. No a jest tutaj ukryta taka opcja. Też można uznać to jako swoisty malutki taki easter egg. Ale wejdźmy do środka.
Snake, how do you like me?
What the?
Do you like me? Hold me, Snake.
What's wrong?
Oh, oh, hurry, hurry. Make love to me. Oh, Snake, I want you.
Who's that?
Oh, you don't like girls?
Odbierzmy rozmowę.
Snake, Meryl's not herself. Don't use your weapon.
It's Psycho Mantis. He's controlling Meryl. That tune is his mind control music.
Don't use your weapon. Try to knock her out.
Ok, spróbujemy mu ogłuszyć. Wszystko wyjaśniło się w tej rozmowie. Psycho Mantis kontroluje generalnie jej umysł. To między innymi dlatego też pod trójkątem mamy zmienioną perspektywę i będą się działy różne dziwne rzeczy. Co jeszcze chciałem wam wspomnieć w tym momencie? Snake nie jest opętany przez Psycho Mantisa, gdyż generalnie w tej walce, bo zaraz będziemy generalnie walczyć z Psycho Mantisem, w oryginalnej wersji na konsoli PlayStation Psycho Mantis poniekąd potrafił przejąć władzę nad umysłem Solid Snake'a, czy, czy nad samym nawet graczem, jakoś tak to było podciągnięte nawet. I w momencie, gdy korzystaliśmy z pada na pierwszym porcie, wiadomo, PlayStation jeden miało dwa sloty na e, pady, można było podłączyć po prostu kontrolery pod dwa różne porty i zasadniczo gra się zawsze na pierwszym porcie, natomiast żeby zmylić Psycho Mantisa i odebrać mu kontrolę nad nami, trzeba było zamienić porty, odłączyć się od portu pierwszego i podłączyć pod drugi. Wtedy gra działała normalnie, a Psycho Mantis nie mógł przejąć nad nami kontroli. To był też taki swoisty feature, bez którego nie dało się generalnie za bardzo ukończyć z nim walki. No ale nie wyprzedzajmy faktów, trzeba poradzić sobie na chwilę obecną z Meryl. Tak więc chowiemy broń i musimy ją jakoś ogłuszyć. Można to zrobić albo granatem, albo generalnie ją, że tak brzydko powiem, skopać. Ja wybiorę drugą opcję. Zobaczymy, ile będzie miała życia. Bo też za bardzo nie chcę jej obijać.
Useless woman.
Optic camouflage, huh? I hope that's not your only trick.
You... You doubt my power? Now, I will show you why I am the most powerful practitioner of psychokinesis and telepathy in the world. No, there's no need for words, Snake. I'm Psycho Mantis. That's right. This is no trick. It's true power. It's useless, I told you. I can read your every thought.
Okej, teraz tak, w momencie, kiedy Psycho Mantis mówił, że przeczyta każdą naszą myśl, była jeszcze jedna kwestia, mianowicie na oryginalnej konsoli, w momencie, kiedy mieliśmy zapisane stany gry z różnych gier, Psycho Mantis potrafił odczytać, jakie tytuły mamy zapisane na naszej kar- karcie pamięci. I wiem, że na pewno gry z koncertu Konami były odczytywane bez trudu, natomiast pojawiało się jeszcze kilka innych gier, które mógł po prostu podejrzeć i sprawdzić nam Psycho Mantis i poruszyć je w rozmowie tutaj ze Snake'iem, tak więc to też był swoisty feature. Żadna inna gra nie korzystała z tego patentu. No a tutaj fajnie generalnie wpleciono to w rozgrywkę, w fabułę i dawało to poczucie po prostu wybiegania gdzieś dalej niż poza obszar i świat kreowany przez samą grę. Podchodziło to nawet do kontrolowania po prostu samego systemu PlayStation. Fajny patent, naprawdę zajebisty. Wiem, że pojawiło się to też w zremasterowanej wersji na konsoli GameCube Metal Gear Solid The Twin Snakes, którą może kiedyś, jeśli będę w stanie, też dla was przygotuję. Tam oprawa graficzna też była dużo lepsza. No ale nie wybiegajmy w przyszłość. Teraz przechodzimy do właściwej walki. No a ja już zamykam się i spróbujemy ją tutaj jakoś płynnie poprowadzić. W pierwszej kolejności jestem za tym, żeby wyposażyć się w gogle na podczerwień, ponieważ Psycho Mantis, jak było poruszone w dialogu, korzysta z kamuflażu optycznego, dzięki czemu go nie widać. No i walka jest bardzo uciążliwa, on przed nami, jak widzicie, ucieka, jednak raz na jakiś czas popełnia błąd i można go wtedy trafić. Teraz używa mm, telekinezy? Jak zwał, tak zwał. W każdym bądź razie widzicie, co się dzieje. Rzuca w nas różnymi obiektami, które tutaj są e, dostępne. Teraz sobie posągi jakieś latały. No i o tym właśnie mówię, że raz na jakiś czas popełnia błąd i można go po prostu trafić. Teraz musimy spylać przed e, tymi świecznikami. Co to jest w ogóle? No, jednym dostałem. Obrazy, jak dobrze pamiętam? Nie, maski. Dobra. Teraz chyba będą obrazy. Dokładnie tak. Spróbuję odbiec tutaj na bok i znowu zadać mu kilka ciosów. Zdąży rzucić? Nie zdążył. No i dostał kolejny raz. Tak jak mówię, ta walka jest dość długa, jeśli po prostu nie chcecie jej w całości oglądać, podgońcie sobie materiał, nie rezygnujcie z oglądania tej gry. A gdyż no Metal Gear Solid jest naprawdę dość ciekawą produkcją i liczę na to, że wam się spodoba. Nie chodzi tu nawet o, o to, żebyście oglądali ją u mnie na kanale, bo jeśli znajdziecie inny, jakiś ciekawszy let's play, no to jasne, że tak, wrzućcie sobie jakieś inne materiały. Ale jestem zdania, że warto po prostu znać tą grę. Dostał dobrze. Posągi? Nie, główki, dobra. Muszę się nauczyć na nowo tej kolejności. Nie bardzo pamiętam, co po sobie następowało.
Okej. A zawaliłem trochę. To jest właśnie to, o czym mówię. Nie pamiętam, co po sobie następuje. A nim się pewnie ogarnę, to będziemy w połowie walki. Też nie wróży najlepiej. Użyjemy sobie rationa. Trochę za szybko z niego skorzystam, no ale trudno, co zrobić. Dałem się podejść, to jak najbardziej jestem za tym, żeby go teraz sobie zaaplikować. Ktoś powie, dlaczego, Karolu, nie szczelisz tego Psycho Mantisa? Pewnie broń palna będzie skuteczniejsza. No słuchajcie, przed kulami on też się potrafi e, nieźle tutaj ogarnąć, e, unika większości pocisków. Tak więc nie będziemy marnować zbyt wielu naboi. Wolę go troszkę poobijać. Aha, na środku nie ma obrazu. No to spoko. Teraz tak, gdzie on mi uciekł? Teraz nie dam się podejść. Cholera jasna. Dobrze, migruje przed nami. No a teraz już się muszę położyć. Dobra, nie trafił nas, ale było blisko. Cholera, no teraz nas trafił. Za bardzo kozaczę po prostu. <laughs> Powinienem dużo bardziej tutaj e, unikać wszystkich jego ataków. No, zależy mi po prostu na jak najszybszym przejściu tego. No, wiem, że ten moment nie jest zbyt ciekawy. Ta walka dość długo się ciągnie. A teraz wziął środkowy obraz. Wcześniej go nie było. Dobra. Będzie uciekał i rzucał w nas. No, teraz mu się nie udało i bardzo dobrze. No i znowu fotele. Jeśli ktoś zna jakiś szybszy sposób na pokonanie Psycho Mantisa, którego ja generalnie nie ogarnąłem przez te wszystkie lata obcowania z tą produkcją, no to może zostawić oczywiście stosowny komentarz, na pewno ułatwi to rozgrywkę innym osobom, jeśli zamierzałyby przejść pierwszą odsłonę Metal Gear Solid. Do czego oczywiście zachęcam. Obrazy? Nie, główki, dobra.
No, znowu ucieka. Cholera. Znowu nas trafił jeszcze dwa razy i ja nie mogę. Dobra, połóż się, Snake. To jest bez sensu. Nie ma tu gdzieś apteczek tak swoją drogą. Famas. Tak, mamy jednego rationa. Tak więc nie jest źle. No, znowu ucieka. I dostał. Musiałbym coś wykombinować, bo już w walce z ninją miałem mało rationów. Teraz z Mantisem też ich natracimy. Prawdopodobnie ten jeden, który zebrałem przed sekundą, też nam zejdzie. Zobaczcie, jak powoli spada mu ten pasek zdrowia. To jest też obłęd. Co tym razem? Na główki, dobra. Poczekamy. Nie ma co się wyrywać. Nie zdążył.
Okej, a teraz będę naprawdę sporadycznie się odzywał. Skupię się trochę bardziej na walce. Nie chciałbym stracić zbyt wiele zdrowia. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
I can read your mind.
Dzięki za zobaczenie materiału, jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.